In the beginning was the Word.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga
The Word was with God, and the Word was God.
i Bogiem było Słowo.
And the Word became flesh and dwelt among us.
A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas.
And we have seen his glory, glory as of the only Son from the Father, full of grace.
I ujrzeliśmy Jego chwałę, chwałę jedynego Syna od Ojca, pełnego łaski i prawdy.
Jesus said,
Jezus powiedział:
Abraham rejoiced that he would see my day, and he saw it and was glad.
Abraham radował się, że doczekał mojego dnia. I ujrzał go i ucieszył się.
And they said to him,
I powiedzieli do niego: 50 lat nie masz, a Abrahama widziałeś?
you're not yet 50 years old, and have you seen Abraham? And Jesus said, truly, truly, I say to you, before Abraham was.
A Jezus powiedział: Zaprawdę, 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 zaprawdę powiadam wam, zanim Abraham stał się, ja jestem.
Thomas said to Jesus,
Tomasz rzekł do Jezusa: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, skąd możemy znać drogę?
Lord, we don't know where you're going. How can we know the way? Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
A Jezus powiedział: Ja jestem drogą, prawdą i życiem.
No one comes to the Father but by me.
Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie.
Philip said,
A Filip powiedział: Panie, pokaż nam Ojca.
Lord, show us the Father. And Jesus said to him,
A Jezus powiedział do niego:
have I been so long with you, and you don't know?
Tak długo jestem z wami, a nie znasz mnie?
If you have seen me, you have seen the Father.
Jeśli mnie zobaczyłeś, zobaczyłeś i Ojca.
Jesus cried out, whoever sees me sees him who sent me.
Jezus zawołał: Kto mnie widzi, widzi tego, który mnie posłał.
Because Jesus is the image of the invisible God.
Ponieważ Jezus jest obrazem Boga niewidzialnego, pisze apostoł.
In him the whole fullness of deity dwells bodily.
W nim cała pełnia bóstwa mieszka cieleśnie.
He is the radiance of the glory of God and the exact imprint of his nature.
On jest blaskiem chwały Boga, Jego dokładnym odbiciem, odbiciem Jego natury.
By him all things were created in heaven and on earth, visible and invisible, whether thrones or dominions or rulers or authorities.
Przez Niego wszystko zostało stworzone, to co w niebie, na ziemi, widzialne, niewidzialne, czy trony, czy panowania, czy władze, czy zwierzchności, wszystko zostało stworzone przez Jezusa i dla Jezusa.
All things were created through Jesus and for Jesus. He upholds the universe by the word of his power.
Przez słowo mocy.
In him, all things hold together.
W Nim wszystkie rzeczy trzymają się razem.
And yet,
A jednak,
though he was in the form of God, he did not count equality with God a thing to be grasped.
chociaż Jezus był w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby być na równi z Bogiem, ale ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi.
But he emptied himself, taking the form of a servant, being born in the likeness of men, and being found in human form, he humbled himself and became obedient unto death, even death on the cross.
Z wyglądu podobnym do człowieka, stał się posłuszny aż do śmierci i to śmierci na krzyżu.
Committed no sin, none.
Nie popełnił żadnego grzechu.
Nie popełnił żadnego grzechu.
Neither was deceit found in his mouth.
W jego ustach nie znaleziono żadnego podstępu.
So it came to pass by one man's obedience, many made righteous.
Był posłuszny. Wielu stanie się sprawiedliwymi przez jego posłuszeństwo, albowiem Bóg uczynił grzechem tego, który nie znał grzechu, abyśmy w nim stali się sprawiedliwością Bożą.
For God made him to be sin, so that in him we might become the righteousness of God.
Chrystus odkupił nas od przekleństwa prawa, stając się za nas przekleństwem.
Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us.
Poniósł nasze grzechy w swoim ciele na drzewo, gdy my jeszcze byliśmy grzesznikami.
He bore our sins in his body on the tree.
We właściwym czasie Chrystus umarł za ciebie, za ciebie bezbożnego.
While we were still weak, at the right time, Christ died for the ungodly.
Ale gdy nadszedł czas, powiedział:
And when that time approached, he said, "No one takes my life from me.
nikt nie odbiera mi życia. Ja sam je oddaję z własnej woli.
I lay it down.
Mam władzę, aby oddać życie i mam władzę, aby je odzyskać.
I have authority to lay it down, and I have authority to take it up."
Tak więc po dokonaniu oczyszczenia za grzechy
So, after making purification for sin, he sat down in majesty on high.
zasiada po prawicy Boga w majestacie swojej wysokości. Bóg bardzo go wywyższył i dał mu imię, które jest ponad wszystko imię, aby na imię Chrystusa, Jezusa Chrystusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych, i aby każdy język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem, ku chwale Boga Ojca.
God highly given him a name which is above every name, in the name of Jesus, every knee will bow in heaven confess the glory of all authority in heaven and on earth has been given to him.
I została mu dana władza na ziemi i w niebie.
The Father loves the Son and has given all things into his hand.
Bóg oddał wszystko w Jego ręce. Wszystko poddał w Jego ręce.
God has put all things in subjection to him, all angels and all authorities and all powers.
Aniołów, wszystkie władze, wszystkie zwierzchności. I teraz Jezus jest głową Kościoła, pierworodnym z martwych, aby we wszystkim miał pierwszeństwo.
And now he is the head of the body, the church, firstborn from the dead, that in everything he might be.
Ma władzę odpuszczania grzechów.
He has authority to forgive sins.
I mówi,
He speaks, and the wind and the sea.
i wiatr, i morze są mu posłuszne. On rozkazuje duchom nieczystym,
He commands unclean spirits, they come out.
a one muszą wyjść. On zbija gorączki.
He rebukes fevers.
On sprawia, że ślepi doznają uzdrowienia, chromi chodzą, trędowaci stają się czyści.
He causes blind to see, deaf to hear, lame to walk, lepers are made clean. He commands the dead, and they live.
Nakazuje umarłym, a oni powstają do życia. Pozwala, by przychodziły do niego małe dzieci.
Suffers little children to come to him.
Rozprasza dumnych w swoich myślach.
Scatters the proud in the
Powala mocarzy.
and brings down the mighty from their
Nie łamie trzciny nadłamanej, ani nie gasi tlącego się knota.
Doesn't break the smoldering wick until he brings
Działa, dopóki nie przyniesie sprawiedliwości na ziemię.
in him
W nim są wszystkie skarby, mądrości, wiedza.
all the wisdom and knowledge.
Nikt nie mówił nigdy jak ten człowiek.
Ever like this man.
Poznać go to poznać niezmierzone bogactwo Chrystusa, a On powróci ponownie.
To know him is to know the unsearchable riches of Christ.
And he's coming back again on the clouds, even as they saw him go, but this time with the holy angels and with power,
Na obłokach, tak jak go widzieli, ale tym razem powróci ze świętymi aniołami. I z mocą, z wielką mocą i wybawi nas od gniewu, który ma nadejść.
glory. He will deliver us from the wrath.
Przemieni nasze ciało na podobieństwo Jego ciała, Jego chwalebnego ciała.
He will transform our lowly body to be like his glorious body by the power that enables him to subject all things to himself.
Ma moc, która pozwala Mu w tym dniu poddać wszystko pod swoje stopy.
In that day,
To będzie cud nad cudami.
wonder of wonders, he will dress himself for service
I każe nam zasiąść do stołu
and have us recline at,
razem z Nim.
and he will come and serve us.
On jest cichy i pokorny,
And he will still be meek and lowly.
ale jednak w dniu ostatecznym Jego oczy będą jak płomień ognia,
His eyes will be like a flame of fire,
Jego stopy jak wypalony brąz w piecu, Jego głos jak szum wielu wód, czytamy w Księdze Objawienia.
like burnished bronze, refined. His voice like the roar of many waters, and from his mouth will come
A z Jego ust wyjdzie ostry miecz obosięczny i ujrzymy Jego oblicze.
a two-edged sword.
Będzie świecił jak słońce pełnią mocy.
We will see his face like the sun shining full strength.
I tak na zawsze będziemy z naszym Panem.
So we will forever be with the Lord.
I nie będziemy już widzieć jak przez zasłonę
And we will see
w ciemności, ale zobaczymy twarzą w twarz.
through a glass, darkly, but face to face.
Ból i cierpienie ustąpią miejsca radości.
Rejoicing in hope will give way to the sight.
Radości bycia z naszym Panem.
The pleasures of every taste that bound us to Christ
Eksplodujemy w rozkoszach niebiańskiej uczty i w końcu poznamy Go, nie po części, ale doskonale, ponieważ będziemy żyć w Jego obecności pełni radości.
flowed into the pleasures of heavenly. We will know finally, in his presence is fullness of joy.
To obiecane jest na wieki.
Right hand are pleasures forevermore.